Dzień dobry, Darek Machowski, witam serdecznie w programie Gość Dnia Radia RSC, a moim gościem dzisiaj jest prezes, a zarazem trener Wojownika Skierniewice Judo Team Michał Gołębiewski. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry Państwu.
Wakacje się skończyły, piękny czas, troszkę można powiedzieć z nostalgią pewnie będziemy to wspominali, bo ja też mam wspomnienia i każdemu się pewnie takie chwile fajne udzielają, a wiem, że wy organizowaliście kolejne obozy, kolejne wyjazdy i pewnie wielu waszych podopiecznych właśnie takie wspomnienia ma.
Tak, no za nami piękny czas obozów. W tym roku ta pogoda też była po naszej stronie, bo wyśmienicie nam dopisała w te piękne słoneczne dni. Myślę, że też dzieci zachęcało właśnie do treningów bardziej, a tak jak tutaj właśnie pan nadmienił już wcześniej, jak rok roku organizujemy obozy dla dzieciaków, w tym roku dwa, dla młodszych i dla trochę starszych. Myślę, że humory dopisywały na obozach, dużo atrakcji, naprawdę bardzo dużo atrakcji poza aspektem treningowym, czyli treningami specjalistycznymi na macie i treningami takimi ogólnorozwojowymi. Był czas na wiele atrakcji i to były naprawdę super atrakcje, myślę, że z korzyścią też dla dzieci to na pewno, ale też takie atrakcje, które utkwiły im bardzo w pamięci, bo gdzieś tam też się bardziej żyły między sobą te kontakty kumpelskie. To też bardzo ważna kwestia, gdzie organizujemy obozy, żeby dzieci jadą z różnych grup, od różnych trenerów, więc mają możliwość poznania się, gdzieś tam złapania nowej relacji, wejścia w ten kontakt bardziej personalny, bo to gdzieś trzeba spędzić z sobą tydzień czasu, czy tam 10 dni, więc te dzieciaki się poznają, swoje nawyki, więc to jest bardzo fajna kwestia i mnie to bardzo cieszy, że możemy rokrocznie organizować oboz dla dzieci i że jest spora chęć, że jest sporo chętnych do brania udziału. Tutaj zapisuje się nam z roku na rok coraz więcej dzieciaków na te obozy. Rodzice też nas chwalą za te obozy, że to nie są obozy, na których tylko są aspekty treningowe, które są dla nas, wiadomo, na miejscu pierwszym, ale też, że jest taka odskocznia w formie różnych atrakcji, czy park linowy, czy jakieś go-karty, czy paintball, także staramy się urozmaicać ten czas dzieciakom od momentu, kiedy wstaną do późnego wieczora, żeby miały to tutaj grupy te młodsze i troszkę starsze. Natomiast grupy najstarsze wyjechały na dwa obozy, gdzie trenowały pod okiem wybitnego trenera, ale nie tylko wybitnego trenera, bo i zawodnika, a mam na myśli tutaj Mariana Tałaja, medalistę brązowego z Igrzysk Olimpijskich. Kto był na pierwszej edycji Budo, też mógł poznać trenera Mariana Tałaja, poznać jego historię jego wyniku, o tym jak trenował. I zakończyliśmy wakacje, najstarsza grupa zakończyła wakacje Również znakomitym kampem w stolicy polskich Tatr i tutaj mówię o Zakopanem. I byliśmy na kampie, gdzie trenowało ponad 650 zawodników i zawodniczek z Polski oraz z 14 krajów zagranicznych. Tutaj nasi wojownicy, nasi wojowniczki miały możliwość ćwiczenia i doskonalenia się pod okiem takich osób jak Szamil Borchaszwili, Robert Krawczyk czy Manuel Lombardo. Jeżeli chodzi o te osoby, to Borchaszwili jest to brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich z Tokio. Robert Krawczyk, może niektórym znany polski również olimpijczyk, był piąty na Igrzyskach Olimpijskich w Atenach. Teraz bardzo wybitny trener, ma świetny swój warsztat trenerski, więc ja jako trener mogłem dużo się od niego nauczyć. Były trener w najlepszym klubie w Polsce, mówię tutaj o Czarnych Bytom. Manuel Lombardo obecnie to jest piąty zawodnik Igrzysk Olimpijskich, tutaj teraz z Paryża, wielokrotny medalista Mistrzostw Świata czy Europy.
W takim razie miło słyszeć, że tyle znakomitych osobistości tak naprawdę przyjechało do Zakopanego, jak rozumiem, tak? Ja zapytam o te obozy. To były dwa obozy, tak jak słyszę, wszystkie odbywały się i tych młodszych waszych zawodników i starszych w Zakopanem, czy jeszcze w innych miejscach?
Nie, tak naprawdę podróżowaliśmy po różnych miejscowościach. Były miejscowości nadmorskie, byliśmy nad jeziorem, więc rozmaitość była dość duża. Trochę morza, trochę gór, więc te dzieciaki też mogły, oprócz takim poza aspektem, ci mówię tutaj o najstarszych, gdzieś tam treningowym, miały też chwilę przyjemności, czy to iść na plażę, czy iść na jakąś wycieczkę po danej miejscowości, czy wejść na jakiś szczyt, zdobyć. Także naprawdę te obozy były dla nich urozmaicone.
A jak wielu zainteresowanych zawodników jest takimi wyjazdami? Bo słyszę, że tutaj kilka turnusów organizujecie, jak mniemam, jest to spora liczba zawodników i jak rozumiem pewnie absorbuje wielu trenerów, bo pewnie nie tylko trener Michał Gołębiewski pojechał z podopiecznymi.
Tak, w tym roku było z nami około setki dzieci na obozie, ogólnie wyjechało wszystkich, więc myślę, że duża ilość osób, a z trenerów tutaj opiekę nad dzieciakami pełnili Wiktoria Niemiec, Alicja Bielecka, trener Jerzy Gołębiewski i moja skromna osoba.
W naszej rozmowie padło pytanie o Mariana Tałaja, doskonale nam przecież znanego tak naprawdę i Skierniewicą, bo przecież wspomniałeś tutaj o tym minionym wydarzeniu Budo, połączone sztuki walki, przecież tak, sztuki walki na Słączą, które odbyły się w Skierniewicach w minionym roku, pamiętamy, był to czerwiec. Staraniami tak naprawdę wielu obserwatorów, was organizatorów, data zostaje zmieniona, wiemy, że to będzie 19 października i to już takie jest pewne, że kolejna impreza Budo się w Skierniewicach odbędzie.
Tak, przygotowania tak, już trwają, data też zmieniona, bo końcówka czerwca to też był taki moment, gdzie ludzie już tam raczej Nie myśleli też, wiadomo, cieplejsze dni. Teraz trochę zmieniamy, bo chcemy też, żeby trafić bardziej do Skierniewiczan i do Skierniewiczanek, żeby też do młodzieży szkolnej bardziej trafić, żeby zobaczyli, że te sztuki walki to nie tylko to judo, karate, ale też inne sztuki walki istnieją. My już prowadzimy kilka rozmów ze środowiskiem tutaj judockim, ale jeszcze nie będziemy zdradzać, kto to będzie.
To pozostanie, proszę Państwa, niespodzianką, czy to będzie Przemek Matyjaszek, nie wiemy, czy będzie Marian Tałaj, nie wiemy, czy będą zupełnie inni, bo przecież tak jak nawet słyszę, że tutaj i polscy czołowi judocy byli właśnie chociażby na kampie w Zakopanem, może się pojawią w Skierniewicach.
Być może tak, a być może jeszcze ktoś inny, bo nie zapominajmy, ale w Polsce naprawdę jest tych znakomitych judoków bardzo wielu, a teraz młode pokolenie jest jeszcze, że tak powiem, nam rośnie jeszcze lepsze, bo na minionych mistrzostwach świata Polacy wywalczyli 6 medali.
A zatem judo na pewno nie zabraknie, a że łączymy sztuki walki, no to od razu możemy też zdradzić, że na pewno i nie zabraknie karate, bo przecież karatecy też nas licznie, szczerze powiedziawszy, też odwiedzali w zeszłym roku.
Zgadza się.
A między innymi, proszę Państwa, Marek Ocisielski. Do tych rozmów na pewno będziemy jeszcze wracali, bo do 19 października mamy trochę czasu. Trenerze, to zapytam teraz. Zaczął się rok szkolny. Trener, jak rozumiem, i w roli nauczyciela, i WF-u, i w roli trenera, jakże wojownika Skierniewice Judo Team. Jakie przed Wami zawody? Czy już we wrześniu startujecie, czy to jeszcze taka chwila, że dopiero w październiku na przykład będziecie ruszali, będziecie walczyli na tatami? Mówię tutaj i o starszych, i o młodszych zawodnikach.
Młodzi na pewno ciut później zaczną swoje występy. Na razie przygotowujemy się do eliminacji Mistrzostw Polski, do eliminacji do Mistrzostw Polski młodzików. Tam chcemy, żeby nasi zawodnicy wypadli jak najlepiej i zdobyli kwalifikacje na późniejsze Mistrzostwa Polski.
W Skierniewicach ważne wydarzenie, w zasadzie nas już dni tak naprawdę dzielą. Mówię o 47. edycji Święta Kwiatów, Owoców i Warzyw i jak mniemam, Wojownik Skierniewice Judo Team też będzie widziany w trakcie tego pięknego przemarszu, bo przecież taki jest, kiedy się Święto Kwiatów rozpoczyna. Zapytam, ilu zawodników może właśnie wziąć udział z waszej strony w takiej paradzie? W ogóle osób zaangażowanych, bo mniemam, że to jest duża liczba. Jeśli powiem, że 50, to chyba za mało, będzie więcej.
Oj, tutaj, że tak powiem, nigdy gdzieś tam nie patrzyliśmy pod kątem liczbowym. Zawsze chcieliśmy, żebyśmy pokazywali i zostali zauważeni, że wojownicy to jedna wielka, duża rodzina i na paradę nie przychodzili tylko sami zawodnicy nasi, ci zawodniczki, ale rokrocznie nie brakowało rodziców, dziadków, babci, a nawet wujków młodszego czy starszego rodzeństwa, więc tutaj mamy to wsparcie od każdego, z każdej rodziny, każdego wojownika czy wojowniczki, więc to cieszy i cieszy to, że potrafimy się w czasie parady świetnie bawić, przeprowadzić wiele wspaniałych rozmów, czy po prostu przejść tą paradę w miłym gronie, w miłym towarzystwie.
Przykładowo jestem rodzicem, jestem dziadkiem, czy babcią, czy jestem mamą. Chciałbym właśnie, bo wnuczek albo wnuczka, albo syn, albo córka mówi mi, Mamo, tato, babciu, dziadku, ja chcę trenować judo. Gdzie mogę się zgłosić do was?
W Skierniewicach jesteśmy w wielu miejscach, bo aż w 5 i w każdym tych z miejsc mogą Państwo spotkać, czy sam Pan jakby chciał dołączyć do nas, czy zapisać swoje dziecko. Można spotkać naszych znakomitych trenerów. Nie będę ukrywał, że tutaj współpracować z nimi wszystkimi to jest wielka przyjemność. Zaczynając od Centrum Skierniewic, zajęcia prowadzimy aż w 3 lokalizacjach, bo jest to szkoła podstawowa numer 2 i tam prowadzi zajęcia i będzie prowadziła nabory trenerka Wiktoria Niemiec. W szkole podstawowej numer 5 nabory będzie prowadziła i do tej pory zajęcia prowadzi trenerka Alicja Bielecka. Szkoła numer 1 również tutaj trenerka Alicja tą szkołę, że tak powiem, teraz weźmie pod swoje skrzydła i tutaj też zapraszam do zapisania się na zajęcia. Przenosimy się na Widok. Na Widoku jesteśmy w 2 lokalizacjach. Tutaj pierwsza lokalizacja to szkoła podstawowa numer 4 przy ulicy Szarych Szeregów. Tutaj w tej szkole zajęcia będzie prowadził pan Tomasz Zaremski. I hala sportowa przy ulicy Tetmajera 7 połączona ze szkołą podstawową numer 9. Zapisy przyjmuje trener Jerzy Gołębiewski. Tutaj zapraszam również nie tylko dzieci z popularnej dziewiątki, ale też z klasyka, bo jest nieopodal, więc dzieci, które są chętne do dołączenia do nas, to zapraszam, żeby się zapisywały. Zapraszam rodziców do kontaktu z naszym klubem, czy to przez Facebooka, przez Messengera, czy po prostu bezpośrednio do trenera, znając lokalizację, w której dziecko się znajduje i który trener tam prowadzi zajęcia. Jeżeli Państwo by nie spamiętali, to zapraszam na klubowego Facebooka, tam wszystkie informacje się znajdują, czyli kontakt do trenera lub po prostu kliknąć na Facebooku do nas wiadomość i na pewno w jak najszybszym tutaj momencie, tempie dostaną Państwo odpowiedź zwrotną. Nie ukrywam też, że jest grupa dla osób dorosłych, mając na myśli wiek 16+. Jeżeli ktoś by chciał spróbować swoich sił, na razie są to zajęcia ogólnorozwojowe, a być może przyszłościowo będą też zajęcia judo, żeby jeżeli mamy na antenie wśród słuchaczy kogoś, kto kiedyś trenował judo i chciałby sobie odnowić, przypomnieć swoje umiejętności, to również bardzo serdecznie zapraszamy, bo na pewno jest to coś, czego się nie zapomina, a cały czas jest w człowieku i może wykorzystać tą tęsknotę i przyjść i wznowić treningi.
A w programie Gość Dnia Radia RSC moim gościem był prezes i trener Wojownika Skierniewice Judo Team Michał Gołębiewski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zapisów do nas do klubu.